Dwa tygodnie temu papież Franciszek udzielił wywiadu amerykańskiej stacji C B S i w tym wywiadzie powtórzył, że nie wzywał do błogosławienia par homoseksualnych, a jedynie do błogosławienia osób, które przychodzą po błogosławieństwo. Jest to tylko i wyłącznie powtórzenie tego, co mówi dokument Kongregacji Nauki Wiary z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i rzecz całkowicie oczywista, dlatego że Bóg nie może błogosławić grzechu, tak? Odwrócenia się od siebie, dawałby błędną informację. Jest jasno powiedziane mężczyznom i kobietom stworzył ich, jest jasno powiedziane, co Bóg złączył, człowiek niech nie rozłącza. Nie ma innego małżeństwa, jak tylko małżeństwo mężczyzny i, i kobiety. I papież powtórzył, błogosławienie związków homoseksualnych byłoby sprzeczne z prawem naturalnym i z prawem kościelnym. Fakt, że takie, do takich praktyk dochodzi w kościele w Niemczech, w kościele, w kościele w Belgii, mówi tylko o tym, że te kościoły są w praktycznej schizmie, że oddalają się od nauki Kościoła, że ulegają temu, co dziś, czego oczekuje dzisiejszy świat, dzisiejsze media, dzisiejsza popkultura, dzisiejsza kultura. I teraz ta sprzeczność z prawem naturalnym i prawem kościelnym powoduje, że takie w cudzysłowie błogosławieństwo jest po prostu zgorszeniem. I do takiego aktu doszło niedawno w Polsce. Reklamowane jest jako pierwsze błogosławieństwo par homoseksualnych. Odbyło się, miało miejsce w kościele protestanckim. I dlaczego jest taką wielką nowością? Otóż dlatego, że uczestniczył w nim kapłan Kościoła katolickiego. Ksiądz doktor Adam Świeżyński brał udział w tym, w tym wydarzeniu. I moja prośba jest taka, by biorąc pod uwagę choćby dokumenty Kongregacji Nauki Wiary, czy tę ostatnią wypowiedź papieża Franciszka, poddał refleksji swoje zachowanie. I druga rzecz, ja bardzo proszę, apeluję do wszystkich członków Kościoła katolickiego obdarzonych autorytetem instytucjonalnym o to, żeby jasno i wyraźnie wypowiadali się z własnej inicjatywy w mediach społecznościowych czy w mediach lokalnych, w jakichkolwiek innych mediach, szczególnie w programach na żywo, żeby wypowiadali się Jasno, iż nie ma możliwości, by Bóg sam sobie zaprzeczył, nie ma możliwości błogosławienia par homoseksualnych. Trwa wojna, wojna z Kościołem katolickim, wojna z cywilizacją zachodnią, trwa wojna cywilizacji. I w tej wojnie jest kilkanaście frontów, czy nawet kilkadziesiąt, na których trwają różnorakie bitwy. I teraz jednym z takich miejsc, gdzie dochodzi do bardzo silnych ataków, jest właśnie nauka Kościoła na temat par. Nie możemy błogosławić, Kościół nie może błogosławić par żyjących w związkach niesakramentalnych. Ich stanu, relacji między nimi nie może błogosławić. Błogosławi te osoby. I nie ma znaczenia, czy to są osoby homoseksualne, czy heteroseksualne. Po prostu nie są małżeństwami sakramentalnymi. I w związku z tym ich błogosławienie jest niemożliwe. I na tym froncie ta walka, jak mówię, jest bardzo, bardzo ostra, ale ona zależy, wynik każdej z tych bitew, bitwa o aborcję, bitwa o eutanazję, bitwa o antykoncepcję, jest tych wojen cywilizacji życia wytoczonych wiele, wiele bitew składa się na wojnę cywilizacji i w tych wszystkich bitwach zawsze wszystko zależy od decyzji pojedynczych osób, od indywidualnych decyzji. Dlatego musimy swoje stanowisko jasno wypowiadać. Również parę dni temu Kongres Stanowy Luizjany przyjął prawo, w myśl którego w każdej szkole publicznej w tym stanie musi być eksponowany dekalog. Politycy Luizjany wyciągnęli wniosek prosty z faktu, iż wszystkie prawa stanowione wywiedzione są z dekalogu. Również w innych trzech stanach, w Teksasie, Utah i w Karolinie Południowej nad takim projektem się pracuje. Mamy do czynienia z sytuacją bardzo jasną i konkretną. Decyzja każdego z tych parlamentarzystów zaważyła o tym, że na jednym z frontów tej wielkiej wojny cywilizacji odnieśliśmy zwycięstwo. Tym frontem jest obecność symboli religijnych, w ogóle przekazu religijnego w przestrzeni publicznej.
Chce się wyprzeć chrześcijaństwo, wyprzeć, wyprzeć katolicyzm całkowicie z przestrzeni publicznej, zapędzić go do kąta, w domowe pielesze, ma być niewidoczny. Tak samo na froncie, innym froncie tej wojny, bitwa o aborcję na życzenie, aborcję do dziewiątego miesiąca życia dziecka pod sercem matki. Te poszczególne decyzje poszczególnych sędziów Sądu Najwyższego Stanów Zjednoczonych złożyły się na decyzję, która odwróciła ten holokaust dzieci nienarodzonych, jaki miał miejsce w Stanach Zjednoczonych od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku. Jest taka możliwość, że poszczególne stany mogą dzisiaj wprowadzać własne prawo chroniące życie ludzkie. I teraz każdy z nas może wziąć udział w tej wojnie. Jaki jest pomysł? Otóż, ponieważ pokrzykiwanie na tych ludzi po drugiej stronie frontu, wyklinanie ich, próby ośmieszania intelektualnych potyczek, one tak naprawdę nie mają kompletnie żadnego znaczenia. Sam byłem po tamtej stronie i wiem to doskonale. Ataki na osobę, ataki ad personam, nie ma to żadnego wpływu na sposób myślenia ludzi. To, co możemy zrobić, to jest walka w sferze duchowej. Moja propozycja udziału każdego z Was w tej wojnie jest następująca. Od dwudziestu, prawie już trzydziestu lat pomagam ludziom zniewolonym nie tylko narkotyki, nie tylko alkoholizm, ale też zniewolonym od złego ducha. Towarzyszę kilkunastu w tej chwili rodzinom, które walczą o swoje dzieci odchodzące od wiary, wpadające w jakieś uzależnienia. To wszystko, ta walka wielokrotnie już wygrana i jestem tego świadkiem. Ten pomysł polega na tym, że trzeba połączyć cztery rzeczy. Modlitwę, post, łagodność, okazywanie miłości i wiarę w cud nawrócenia. I to są, i to jest właśnie forma uczestnictwa w wojnie cywilizacji. To nie jest abstrakcyjna wojna. Ona toczy się w sercach, w sercu każdego człowieka. I o każdego człowieka możemy zawalczyć. Jeśli zależy nam na losie naszych dzieci, naszych wnuków, jeśli zależy, zależy nam na losie osób, które nie spotkały się dotąd z nauczaniem o Chrystusie, nie spotkały się z sakramentami, To to jest właśnie metoda walki o ludzi w rodzinie, którzy odchodzą od wiary. To jest metoda walki bardzo skuteczna. Bardzo wiele osób modli się w konkretnych intencjach i tutaj również należy codziennie modlić się w intencji nawrócenia osób tworzących, twórców kultury, prawników, wszystkich osób, które wpływają na naszą cywilizację. Módlmy się za te osoby, które są po drugiej stronie tej bitwy cywilizacyjnej i, i rozpocznij, rozpocznijmy post. Modlitwa, post, jakiekolwiek wyrzeczenie, jedna kawa. Odmów sobie w piątek kawy, nie oglądaj serialu. To nie chodzi tylko i wyłącznie o, o, o jedzenie. To są rzeczy, których możesz się wyrzec. Jeśli widzisz, co dzieje się na świecie, możesz w tej wojnie uczestniczyć, tak? Modlitwa, post, łagodność, tak? Czyli nie atakujemy drugiej strony. Nie poddajemy się ich argumentacji, to jest oczywiste, tak? No ale nasza sprawa jest do obronienia bardzo prosta, ponieważ to jest prawda. Modlitwa, post, łagodność, czyli miłość do adwersarzy i wiara. Wiara w cud, wiara w cud nawrócenia. Wielokrotnie byłem świadkiem nawróceń, które właśnie wynikały z modlitwy, z wyrzeczeń, z miłości rodziców do swoich dzieci, które ginęły w, w jakichś tragicznych okolicznościach, idąc na drodze ku samobójstwu, wchodzących w sekty satanistyczne, w najgorsze rzeczy i te walki były, były wygrane, więc również walkę o naszą cywilizację możemy, możemy wygrać po to, żeby za dwadzieścia czterdzieści lat prawo stanowione w Polsce było takie, by nie przymuszało do grzechu, by nie przymuszało do kłamstwa, by cywilizacja, kultura była po stronie człowieczeństwa. Zasubskrybuj mój kanał i zacznij się modlić, pościć, wierząc w to, że rzeczywistość da się zmieniać i w każdym sercu jest linia tego frontu, którego możemy bronić, a ja proponuję ofensywę.